Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym dniu. Dzisiaj jest środa, godzina dwunasta.
Hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just got
Znajomy parking pewnie, co nie, moi drodzy? Oczywiście, że znajomy parking. Eee, tacho zakończyłem o drugiej trzydzieści. dziewięć godzin pauzy już mi wyszło, ale na chwilę obecną nie mam żadnego zlecenia, więc liczę na to, że mi wyjdzie jedenaście godzin pauzy. A jedenaście godzin pauzy wychodzi mi o godzinie trzynastej trzydzieści. No, tak to na razie wstępnie wygląda. Och, trzeba iść skorzystać ze ubikacji i potem zobaczymy, co dalej. Kruca fuca. Takie hektary, kurde, uszłem od auta i okazało się, że nie wziąłem e, dokumentów e, swoich, gdzie mam kartę e, płatniczą i muszę się z powrotem e, wracać, że tak powiem. Ja pierdyle normalnie, nie wierzę. O, tak to jest, jak się, kurde, nie ma w głowie, to się ma w nogach. Ale już jest, kurde, ogarnięte. Już mam, kurczę, kartę płatniczą swoją i mogę podążać na stację Shella, żeby zobaczyć, czy kupię mleko, bo jak kawa bez mleka. No ale aczkolwiek z tym to, że tak powiem, może być problem, żeby mieli tu mleko, aczkolwiek jak mieli kawę i cukier tam widziałem, to może i będą mieli, że tak powiem, mleko. Więc zobaczymy. Na tej stacji to już mnie chyba nic nie zaskoczy. Uwaga, mieli mleko. Normalnie. <laughs> Ja pierniczę. Nie dość, że mają mleko, kawę, cukier, tu mają różnego rodzaju makarony, eee, jakieś tam mają pierogi w lodówce. Więc kurczę, no fajnie, fajnie, że się tak przygotowali. Może być też to, że to jest tak spowodowane tym, że tu jest ten par- parking cały, więc dlatego tak właśnie to rozwiązali. Nie wiem, choć się domyślam, ale dla mnie jest najważniejsze, że ja mam mleko do kawy. Dla mnie najważniejsze jest to, że było jednak mleko, więc jest połowa sukcesu.
Ech, dotrę do auta, to sobie zrobię e, kawę i w międzyczasie się odezwę do szefa i do spedytora, e, co oni mają za plan ze mną. Nie ukrywam, że fajnie by było, jakby mnie wyciągnęli już w stronę Polski. Dlaczego? Dlatego, że mi się kurde już nawet zaczyna jedzenie kończyć. Nie mam praktycznie już nic. No, ale to będę wszystko wiedział za chwilę, jak będę w aucie.
A few moments later.
Właśnie teraz dostałem e, info, że e, będzie, będę ładował e, Amazon i kierunek będzie tym razem do Poznania na Amazona. Więc fajnie, fajnie, jak jest fajnie, moi drodzy. Robota się kurde kręci. Jak już jest Polska, to już jest połowa sukcesu. <laughs> Będzie kurde normalne zakupione jedzenie. <laughs> Nie ukrywam, że no lodóweczka jest już pusta. Zostało mi kurczę, nie wiem, jakaś wędlinka. O, kopytka mamy, czyli kurczę na obiad sobie zrobię kopytka. Okej. Dobra, to pięć minut na młoteczkach standardowo i będziemy działać. A więc tak, już jestem właśnie zameldowany, no i kazali mi pod bramę podjeżdżać, ale dzisiaj powiem szczerze, że tu jest kurde full e, out, bo cały parking kurczę tutaj jest właśnie zabity. Te wszystkie e, zatoczki i kurczę nawet nie wiem, ile jest aut tam przede mną. Wiem, że tamten wjeżdża, to go nawet nie będę liczył. Tam jest jeden, dwa chyba, trzy, cztery, piąty, ja jestem szósty. Chyba. Ale nie jestem pewny. Dobra, no co? Trzeba będzie tu swoje odstać i tyle. szesnasta czterdzieści, załadowany, wyjechałem już z Amazona i obieram kurs na Polskę, a rozładunek mam w Polsce w Poznaniu i nawigacja mi tam pokazuje sześćset pięćdziesiąt kilometrów, dziewięć godzin rzekomo dreptania, rzekomo. Wiadomo, że coś tam może mi się uda zbić, ale wstępnie czas przyjazdu mój jest o trzeciej w nocy. Więc no tak słabo to wszystko wygląda na chwilę obecną. Zobaczymy, co spedytor odpisze mi na ten temat. Na razie jadę. A i muszę powiedzieć, że <laughs> dzisiaj w tym Amazonie tutaj na Słowacji trafiłem normalnie na typowego gestapo, bo wszystko mu dzisiaj nie pasowało, nie? Normalnie gościowi nawet nie, nie pasowały buty.
Yy, moje, a już nie wspomnę, że e, problem mi zrobił z naczepą, bo podniosłem ją na poduchach maksymalnie do góry i stwierdził, że to jest za mało i że oni mnie inaczej nie załadują. Ale jak widać, jakoś załadowali. Mogłem mu tłumaczyć, że w sobotę tu byłem, w niedzielę tu byłem, wczoraj tu byłem. Nie, on ma swoją wizję i on wie najlepiej. A potem, kurde, zdziwiony, że jestem załadowany i jakim cudem oni załadowali.
The next day.
Sytuacja wygląda taka, że jestem właśnie na miejscu od dwudziestu minut. Byłem tutaj dokładnie o godzinie trzeciej dwadzieścia. Podjechałem pod bramę, żeby się zameldować. No i kobitka na ochronie powiedziała mi, że i tak, i tak mnie nie rozładują, bo oni od czwartej do szóstej rano nie pracują, bo jest zmiana. Dopiero o szóstej rano mogę z powrotem podjechać do niej, żeby się jeszcze raz zameldować, żeby wjechać. Pytałem się też, czy jest możliwość, żebym naczepę zostawił. Powiedziała mi, że to i tak nic nie, nie zmieni, bo oni o czwartej kończą, więc nawet nie ma też takiej opcji. No, no cóż. Więc, e, że tak powiem, pauza do dwunastej z hakiem będzie.
A few moments later.
Witam bardzo serdecznie. Jest godzina dwunasta czterdzieści trzy. Mi właśnie można powiedzieć, że wyszła już pauza dziewięciogodzinna, bo e, tacho zakończyłem o trzeciej czterdzieści dwa. I tak dla przypomnienia, ja się znajduję właśnie e, na Amazonie. <laughs> E, w sumie to bardziej przed bramą ich się znajduję. E, nie zostałem rozładowany, dlatego że ja tu byłem o trzeciej dwadzieścia i pani na ochronie mi powiedziała, że oni e, do czwartej rano tylko pracują i mają potem przerwę aż do szóstej rano. I nawet nie szło im zostawić naczepy ani nic, więc... Dobra, dwunasta czterdzieści pięć, ja tylko sobie kuknę. Tak, mogę rozpoczynać tacho. E, rozpocznij Polska elegancko. Zrywamy, podjeżdżamy i zobaczymy, co się będzie za chwilę działo. Ja wygląda taka, że właśnie teraz zostałem zrzucony w Amazonie i spedytor do mnie dzwonił, że jak mnie zrzucą, to żebym się kierował w stronę Świdnicy, bo będą bliskie Niemcy. I powiem szczerze, że wcale się tym nie zaskoczyłem. Bliskie Niemcy, Frankfurt, czyli tam kurde Karlsruhe, te okolice. Ja pierdyle. Rozładunek jutro do godziny piętnastej. Do Świdnicy mam dwieście czterdzieści pięć kilometrów jeszcze dreptania.
The next day.
Dzień dobry, witam serdecznie drodzy widzowie. Dzisiaj jest piąteczek, godzina dziewiąta zero pięć. Zostało mi jeszcze trzy minuty pauzy. Jak wczoraj mówiłem, dostałem kurczę zlecenie od szefa. Jak mi on to pięknie powiedział, do zrobienia są szybkie Niemcy. I też mówiłem, że nie wierzę, że to są szybkie Niemcy. No i moje przeczucie mnie wcale nie myliło. <laughs> Ale na spokojnie. Z tam z tej miejscowości Sady koło Poznania miałem do lotu do Świdnicy dwieście trzydzieści kilometrów. Byłem tam o godzinie w Świdnicy siedemnasta pięćdziesiąt. Póki się załadowałem, póki dostałem papiery, to była godzina praktycznie prawie że dwudziesta, tam za pięć dwudziesta była. No i co? I no i stamtąd, kurczę, doleciałem aż do Niemiec. Nie wiem, gdzie ja tutaj stoję, może gdzieś w okolicach Chemnitz jestem, coś koło tego. Powiem szczerze, że nie mam pojęcia. I teraz do moich szybkich Niemiec jeszcze mi pozostało trzysta pięćdziesiąt kilometrów, nie? A ja jadę tam, kurde, prawie że pod Frankfurt. I to są szybkie Niemcy. E, rozładunek jest do godziny piętnastej. E, wstępnie z moim dolotem i z moją pauzą to będę parę po piętnastej. W tym wszystkim jest to, że załadowałem sześćdziesiąt euro palet i siedemdziesiąt sześć e, gitterboxów pustych. I zaraz wam coś e, pokażę, bo to mnie normalnie rozłożyło na łopatki. O północy dosłownie stanąłem. E, tutaj jeszcze parę rajek było wolnych, więc fajnie, że nawet w jakąś rajeczkę mi się, że mi się udało rajeczkę trafić. E, nie zwijałem e, linki celnej, bo e, ładowali mnie od, od dupy. Czyli sobie paleciakiem jeździłem, bo to były puste pojemniki. Ale najlepsze w tym wszystkim jest to, że... Czekajcie, ten linka jest. Ale najlepsze w tym wszystkim jest to, że na puste pojemniki dali mi plombę. No w to kuźwa normalnie nie uwierzyłem. No i co z tego, że plomba jest? Jak ja dostałem cięcie. Kurwa jego mać. Co za chuj jebany tutaj wymyślił sobie to. Pomału zbliżam się do celu, pozostało mi jeszcze trzydzieści kilometrów.
I powiem tak szczerze, że im bardziej właśnie zbliżam się do tego celu, to takie mam przeczucie bardzo złe, że nie, nie, nie zostanę rozładowany. Na mapach Google, jak sprawdziłem, kurczę, do której ta firma pracuje, to ona od dwóch godzin jest zamknięta. Ale spedytor twierdzi, że pracują, więc no zobaczymy, ale mówię, jestem, kurczę, przekonany, że się nie rozładuje. A jeszcze, kurczę, dzisiaj jest trzynasty w piątek, czyli wiadomo, co za tym idzie, że to jest taki przesąd pecho, pechowego dnia, więc no coś czuję, że to będzie pech, nie? Nie wiem czemu tak mam, ale no po prostu takiego mam pecha. Jednym słowem. Ale no nie, no nie wiem, no nie wiem, jak mam to skomentować. No zoba- zobaczy się, wszystko się okaże, jak będę na miejscu po prostu, no ale czarno to coś widzę. Naprawdę czarno to widzę. Puca, puca, jak nie urok, to sraczka normalnie. Byłbym, kurczę, już praktycznie na miejscu, ale tutaj właśnie, gdzie widzicie ostatni mój ślad, miałem jechać tu tą drogą w prawo, co jest do góry. Na tą o tutaj e, wiochem. Ale no niestety, kuźwa, droga jest tam zamknięta. E, są obja- jest objazd zrobiony do tej wiochy. I, no i teraz, kuźwa, takie kółeczko sobie muszę zrobić. A, jak nie urok, to sraczka normalnie. I z dziewięciu kilometrów zrobiło mi się ogólnie dwadzieścia kilometrów.
A few minutes later.
Jest bardzo dobrze, moi drodzy. Jedziemy, zrzucamy się. Trzeba trochę paleciakiem popracować sobie, ale powiem szczerze, że ogólnie tego się nie spodziewałem. Co tam, jak się... Ale mi się język teraz zaplątał. Ogólnie to, co ja dostałem za info, to się tego szczerze bym nigdy nie spodziewał. No, powiem, że szacun, naprawdę. No i jedziemy. Widzicie? Kuźwa. Ten paleciak też taki kuźwa. Mały, krótki i niepodobny. Resztę sobie dokończcie. O, coraz bliżej już. Coraz bliżej jeszcze. A, jeszcze trzy, kurde, ko trzy rzędy koszy i europalety będą. Je! Powiem wam szczerze, że moment to poszło. Ja pierdyle. Zaraz się żeby wyjechać. Kamienie, fajnie. A ja muszę teraz, że tak powiem, cofnąć do tyłu, żeby tu wyjechać.
O właśnie, tam do tyłu muszę wyjechać. A tu mamy małe niespodzianki, bo są tam kamienie. I tu się zaczyna dopiero imprezka. Puh. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ja pierdolę. Kuźwa. W sumie to człowiek teraz wie, jak ma wyjechać. Bo gorzej, kurde, było wjechać, nie? Za pierwszym razem zawsze jest najgorzej. A, Bronk jeszcze... O, jeszcze mi się sprzęgło tutaj zwiesiło. Dobra. Jest ok. Ale widzę tak, tu trzeba się kuźwa bardzo blisko tej prawej tu strony trzymać. No nieźle. O, bardzo blisko tej tutaj strony. Jeszcze, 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 jeszcze. Teraz. Jest dobrze. Ależ on mi teraz tutaj kuźwa zamielił, nie? Ależ on mi tu zamielił pod tą górą. E, w lewo. Potrzebujemy tam pojechać. Kuźwa. Ja pierdzielę. Dobra. Udało się. Jest połowa sukcesu. E, teraz tak. Tam e, za jakąś, nie wiem, e, niecały, niecały kilometr mam tam taką kurde zatoczkę i posprawdzam, czy niczego nie urwałem i zaraz się włączę. Dobra, stanąłem tu tak tylko na szybko, żeby zobaczyć, czy są jakieś e, straty, czy nie ma. E, oprócz e, przeciętej naczepy, no to straty nie widzę, więc jest ok. Kurwa, też mi to kuźwa tak zrobił jakiś idiota. E, strat żadnych widzę, że nie ma. Zderzak nie zahaczony, więc jest bardzo he, dobrze, elegancko, więc nie ma żadnych strat. Kręcę kurde pauzę do piętnastu minut, żeby mieć na w, w razie W nie czterdzieści pięć minut pauzy, tylko trzydzieści. A ogólnie pewnie się zastanawiacie, gdzie jadę na załadunek teraz. E, nigdzie, moi drodzy, nie jadę na załadunek. Sam jestem zdziwiony, też nie zostaję tu na weekend. E, spedytor mi napisał, że jak, mnie, jak się rozładuje, to mam jechać do domu.
Więc e, powiem szczerze, że miłe zaskoczenie. Jestem naprawdę, kurczę, zaskoczony. Nie spodziewałem się aż, aż, aż tak. Więc e, okej, fajnie. E, do domu to i tak, i tak będę jutro w sobotę gdzieś koło południa, bo ja niestety muszę zrobić trzynaście godzin pauzy. Ale jak e, przeanalizowałem sobie to wszystko, w cztery godziny powinienem dolecieć e, tam pod Chemnitz z powrotem, gdzie pauzę robiłem, gdzie mnie pocięli. Aczkolwiek e, zostało mi właśnie dosłownie trzy godziny i postaram się te trzy godziny wykorzystać jak najdalej. I fajnie by było, jakby mi się udało później do domu dojść już na strzała, bo pauzę myślę, że jak gdzieś stanę koło dziewiętnastej, dwudziestej, to pauza powiedzmy siódma, ósma rano. No i chciałbym, kurde, już później dojść na strzała do domu, ale czy mi to wyjdzie? Nie wiem. Zobaczymy, gdzie mi się uda dolecieć. Drodzy Państwo, ja właśnie wjechałem na parking. Nawet, kurczę, powiem szczerze, że rajeczka była wolna. Co się łudziłem, ale jest, udało się. Fakt faktem, że troszeczkę, kurczę, na samym wyjeździe potrzebuję pójść na stację, a wiem, że chyba trochę będzie dreptania. E, do domu pozostało mi jeszcze dwieście siedemdziesiąt pięć kilometrów. trzy pięćdziesiąt dreptania, więc e, powiedz, powiedzmy, że cel został zrealizowany. Żeby, kurczę, dolecieć tutaj na siedem dwójkę, na wysokość, nie wiem, Plauen? Hofu? Coś koło tego? Nawet szczerze nie wiem. Aha, oczywiście moja nawigacja musi teraz przeanalizować to wszystko. Eee, bo jej trochę zejdzie, ale ja sobie kuknę na mapach Google, gdzie ja dokładnie jestem. Wy jestem przed Plauen. Okej. Czyli można powiedzieć, że cel został delikatnie zrealizowany. osiem czterdzieści jeden typowej jazdy. Więc jest bardzo e, dobrze. Zaraz zobaczymy, ile zrobiłem kilometrów. Tylko sobie tutaj w kartę drogową wpiszę stan licznika osiemset dziewięćdziesiąt trzy zero sześćdziesiąt osiem. Dobra. I, i, i. Zaraz będę wszystko wiedział, moi drodzy. Czekaj tam. osiemset dziewięćdziesiąt trzy zero sześćdziesiąt osiem. sześćset czterdzieści trzy kilometry zrobiłem od godziny dziewiątej dziesięć. Kurde, powiem wam, że trochę się zdziwiłem, iż mianowicie Bo we wtorek w K F C robiłem sobie zakupy, kupowałem jedzenie, wydałem tam w granicach trzydziestu dziewięciu euro i teraz zaglądałem na konto walutowe, ile mam kasy i nie wiem skąd, ale mam sto euro, coś w granicach stu euro na koncie i właśnie nie wiem skąd, a z racji tego, że nie mam już nic, kurde, praktycznie w lodówce do jedzenia oprócz e, jednej paczki kopytek, to idę do McDonalda sobie coś zamówić, bo jest tu McDonald's oczywiście, bo jakby inaczej. Ogólnie tak, jedzenie mam zamówione. Faktycznie, kurde, miałem te pieniądze na koncie e, walutowym, ale skąd, jak, po co, to nie mam pojęcia. Jakim cudem te pieniądze tam się, się znalazły. No ale fajnie, miło się zaskoczyć. E, za to wszystko zapłaciłem, kurde, w granicach trzydziestu euro. I z czystej ciekawości będę musiał sobie, że tak powiem, sprawdzić w McDonaldzie w Polsce, ile mnie to wyjdzie, czy też w tych granicach będę miał tyle do zapłacenia, czy może trochę mniej. No to się wszystko okaże. A, dobra, idę zanieść coś do auta i coś wam pokażę, bo normalnie nie dowierzam. Chyba ktoś się nie zmieścił pod wiaduktem jakimś. Albo gdzieś ktoś mu w dupę przywalił, ale chyba raczej bardziej, że w dupę mu przyłożył. Chodzi mi mianowicie o tego busa. Ładnie zgięty. Uj, oj, oj. Oj, oj, oj. Ja wiem jedno, że na pewno Amazona nie będę ładował. Spowodowane tym, że mam cięcie i kurde, nie wiem. Wiem, że jak tu taśmę zakleję i wiem, że jak tu taśmę, kurde, zakleję, to mnie Amazon po prostu tak i tak siłą rzeczy wyrzuci, bo u nich nie ma czegoś takiego. Musi być, kurde, plandeka cała, jednym słowem mówiąc. O właśnie też tu przyjechałem, tak jak tamtą ciężarówką wjeżdża i jedzie tym busem i tam już jechałem, kurde, na te. Tam gdzie, kurde, tą ciężarówką zaparkował, to tam jest parking dla autobusów. Ale tu zobaczyłem właśnie, że jest dużo miejsca i wiedziałem o tym parkingu, że tu jest dużo miejsca. I miałem się tu ustawić za dupami, albo po prostu, po prostu ja jakoś nie wiem jak, ale za dupami. Ale tu mi się rajka wyłoniła, więc bardzo mnie niezmiernie ona ucieszyła, bo chciałem sobie tu właśnie do przodu do tego krawężnika podjechać i sobie spokojnie stanąć na pauzę. Ewentualnie jeszcze miałem wizję tu za Litwinem sobie stanąć normalnie też jako ala w rajce.
I by było fajnie. Ale że tu się rajka wyłoniła, no to elegancko. Dobra, moi drodzy, bez przedłużania, ja idę po prostu sobie coś zjeść, obejrzę filma i spać.
Dziękuję. Do widzenia. Do zobaczenia. Odpierdolcie się ode mnie.